Dlaczego autorskie prawa osobiste to często gwóźdź do trumny? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym, a to kolejny odcinek mojego autorskiego cyklu Zapytaj Prawnika. No to jak to jest z tymi autorskimi prawami osobistymi? Jeżeli trochę interesujesz się prawem autorskim, to pewnie słyszałeś, słyszałaś już, że mamy taki podział na prawa autorskie majątkowe i na prawa autorskie osobiste. I o ile te prawa autorskie majątkowe już jak gdyby utrwaliły się w naszej świadomości i wiemy, że trzeba je zabezpieczać, gdy chcemy korzystać z cudzej twórczości, o tyle te prawa autorskie osobiste cały czas są często lekceważone. Zresztą nawet gdyby odejść od takiej zwykłej świadomości ludzkiej i popatrzeć na różnego rodzaju szablony umów związanych z prawami autorskimi, to i tam dostrzeglibyśmy, że autorskie prawa majątkowe opisywane są dosyć pokaźnie w odniesieniu do pól eksploatacji, do różnych szczegółów, natomiast autorskie prawa osobiste często w ogóle są pomijane, co prowadzi do opłakanych skutków. Jakie to mogą być skutki? Opowiem Ci na takim praktycznym przykładzie, który pozwoli zrozumieć sytuację. Mamy firmę, mamy grafika, grafik wykonuje dla firmy identyfikację wizualną, jest umowa o przeniesienie autorskich praw majątkowych, jest zapłata za fakturę, firma jest zadowolona, zaczyna korzystać z tej identyfikacji wizualnej. No tylko szkopuł polega na tym, że ten grafik, który wykonywał tą wizualizację, tą identyfikację wizualną, był grafikiem i jest grafikiem na dorobku. Wziął niższą cenę, bo liczył, że firma będzie go oznaczać wszędzie jako twórcę i dzięki temu zdobędzie nowych klientów. Tymczasem firma przekonana była, że nie musi nigdzie w żaden sposób tego twórcę oznaczać. No i pojawił się pewien zgrzyt, bo grafik wystosował do firmy taką prośbę, żeby oznaczała go tam, gdzie to jest możliwe, jako twórcę. Firma natomiast zachowała się niegrzecznie, zignorowała, powiedziała, że grafik nie ma takich uprawnień, bo firma zapłaciła za fakturę. No i grafik trochę się zdenerwował, poszedł do prawnika, a prawnik powiedział mu, że coś takiego jak prawo autorskie osobiste funkcjonuje, umowa z firmą nie zabezpiecza tych praw autorskich osobistych, w związku z tym grafikowi przysługuje prawo do autorstwa. No i grafik wystosował do firmy takie wezwanie do tego, żeby firma przestrzegała jego autorskich praw osobistych. Koniec końców strony dogadały się, firma zapłaciła grafikowi dodatkowe wynagrodzenie i nie musi oznaczać go jako twórcę. No ale to pokazuje, że taki konflikt w obliczu praw autorskich osobistych może zaistnieć i zresztą często te konflikty dotyczą nie tylko tego uprawnienia do autorstwa, ale również innych uprawnień osobistych, takich jak chociażby prawo do decydowania o pierwszym udostępnieniu publiczności, prawo do integralności utworu, czy prawo do nadzoru nad sposobem korzystania z utworu. Efekt korzystania z, przez twórcę z takich autorskich praw osobistych najczęściej jest taki, że pomimo nabycia autorskich praw majątkowych, strona, która te prawa nabyła, jest w jakiś sposób ograniczona w korzystaniu z utworu, bo twórca powołuje się na autorskie prawa osobiste. No i jak z tego problemu wybrnąć, jak sobie z tym poradzić? Jak zwykle z pomocą przychodzą umowy.
No i jest takie postanowienie umowne, które można, nawet trzeba dodać do umowy związanej z prawem autorskim, mocą którego twórca zobowiązuje się, że nie będzie wykonywał przysługujących mu autorskich praw osobistych i upoważnia drugą stronę do wykonywania tych praw w swoim imieniu. I takie postanowienie pozwala ograniczyć ryzyko, że twórca, powołując się na swoje autorskie prawa osobiste, będzie próbował w jakiś sposób torpedować zamierzony użytek z utworu. Natomiast wiesz, zobowiązanie zobowiązaniem. Często się do czegoś zobowiązujemy, a potem tego zobowiązania nie wykonujemy. Dlatego warto również pomyśleć o karze umownej i wprowadzić do umowy postanowienie, mocą którego jeżeli twórca nie wywiąże się ze zobowiązania związanego z autorskimi prawami osobistymi, zapłaci jakąś karę umowną. I teraz wysokość tej kary umownej trzeba dobrać tak, żeby zaspokoiła szkodę, jaką można ponieść w wyniku realizacji autorskich praw osobistych. Jaka to szkoda? Ano na przykład weźmy sobie taką sytuację, że firma drukuje jakieś materiały w oparciu o identyfikację wizualną. Drukuje, ponosi koszty, materiały wydrukowane i potem nagle twórca zaczyna powoływać się na autorskie prawa osobiste i próbuje torpedować korzystanie z tych materiałów. Jeżeli strony się nie dogadają, no to okaże się, że firma poniosła wydatki, włożyła pieniądze, a nie może z tych utworów korzystać, bo twórca jednak wykonuje autorskie prawa osobiste. I gdyby kara umowna była na taki wypadek zastrzeżona, można byłoby z tej sytuacji jakoś w miarę prosto wybrnąć. I ja wiem, że na etapie tych pierwszych porozumień z twórcą takie spory wydają się czysto abstrakcyjne, ale uwierz mi, że mogą mieć miejsce i im więcej wyobraźni na początku, tym mniej problemów później. Dlatego zachęcam Cię, żeby zawsze myśleć również o tych negatywnych scenariuszach, które mogą zaistnieć. No i tak naprawdę to wszystko na dzisiaj. Chciałbym po prostu, żebyś pamiętał, żebyś pamiętała, że prawa autorskie osobiste istnieją, są niezbywalne, zawsze będą przysługiwać twórcy, ale twórca może się zobowiązać, że nie będzie ich wykonywał i może upoważnić drugą stronę do tego, że będzie wykonywała te prawa autorskie w jego imieniu. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, zostaw śmiało komentarz bądź napisz do mnie maila. A dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zapytaj Prawnika. Trzymaj się ciepło, cześć!